Bracia i siostry, uczniowie, słuchając Jezusa, pewnego razu zawołali: pokaż nam Ojca, a to nam wystarczy. Jako członkowie narodu wybranego pragnęli Boga, tego, który stworzył świat, który ich wyprowadził z niewoli Egiptu, tego, który będzie ich sądził. Pokaż nam tego Ojca, a to nam wystarczy. Jezus wtedy im odpowiedział: tak długo jestem z wami, a jeszcze mnie nie poznałeś? Święty Jan o tym tak pisze: Boga nikt nigdy nie widział. Ten jednorodzony Syn, który jest w łonie Ojca, o nim pouczył. Jezus uczy nas o Ojcu. Więc dzisiaj słyszymy tą Ewangelię, która jest bardzo znana i to może się przyczynić do tego, że już jej nie słuchamy. No bo wiemy, już tyle słyszeliśmy, czy jest ten syn marnotrawny, czy tym drugim synem, czy tym ojcem, czy, i, i, czy tymi świniami, tak? Bo też takie interpretacje są, no wszystko już na tyle sposobów. Jednak Pan Jezus chce objawić nam Ojca. Zobaczmy, Jezus objawia nam Ojca i zobaczmy, to jest Ojciec, który wypuszcza z domu najpierw młodsze dziecko. Nie wiem, jak to w waszych rodzinach było, ale zwykle jest tak no, kolej rzeczy, że kto starszy, no to wcześniej z tego gniazda wylatuje. Coś nie w porządku. Nie tak, tak nie powinno być, można powiedzieć. Co to za ojciec, co pół majątku daje synowi młodszemu, który wie, że niekoniecznie będzie to roztropnie wydawał. I, i to niejako wykonać testament. Syn mówi mu, daj mi część, która na mnie przypada. Jak przypada? Przypadnie, jak ojciec umrze, no to wtedy będzie testament wykonany. On jakby już uśmierca ojca. Jaki to ojciec daje siebie uśmiercić w oczach dziecka? Co to za ojciec, co wychodzi naprzeciw, co przyjmuje, co wychodzi naprzeciw te, w ciemność tego drugiego syna, który nie chciał wejść na ucztę. Ojciec, który wychodzi, wytłumaczy. Nie wysyła mu es em es a, nie odzywam się do ciebie przez najbliższe dziesięć lat, tylko wychodzi w jego ciemność. Niekoniecznie to są najlepsze przykłady roztropnego rodzica, ale to jest pouczenie Jezusa o Ojcu. W taką rzeczywistość Jezus nas wprowadza. Ten syn marnotrawny zastanowił się i wraca, i to chcemy czynić w Wielkim Poście, wracać. Może sobie myślimy, o, muszę takie pokuty zrobić, muszę takie z tego grzechu się nawrócić. I tak ciężko. I zobaczcie, że ten syn marnotrawny mówi, e, pójdę i powiem, uczyń mnie choćby jednym z najemników. Będę robił, będę twoje rozkazy wykonywał, nawracam się.
A Jezus chce dzisiaj nam powiedzieć, tak długo jestem z wami, a jeszcze mnie nie poznałeś, że tego od ciebie nie chcę, nie w taki sposób. Jezus pokazuje nam Ojca, który wychodzi naprzeciw, który czeka, który daje mu pierścień, daje mu płaszcz, wystawia ucztę. Pierścień, czyli daje tę odpowiedzialność. Jak ktoś nosi sygnet czy pierścień, no to jest pewien znak jakiejś władzy, jakiegoś autorytetu, odpowiedzialności. To jest Ojciec, który, któremu uczy nas Jezus. Bóg, który daje Ci odpowiedzialność, który Tobie zaufał Twoim życiem, Twoją rodziną, Twoją pracą, Twoim cierpieniem. Daje Ci płaszcz, swoją opatrzność, opiekę i wystawia ucztę. Stół jest gotowy. Bracia i siostry, przychodźmy do Ojca, dajmy się przyjąć przez Ojca. On nam tłumaczy, On wychodzi do nas. Poznawajmy w Jezusie Chrystusie tego Boga, który nas stworzył, który nas wybawia z grzechu, który będzie nas sądził, ale dzisiaj wyprawia dla nas ucztę. I warto się zastanowić, jak przychodzić na tą ucztę. Czy na pańszczyznę, czy na ojcowiznę? Jak przeżywasz ten Wielki Post? Na pańszczyźnie, czy na ojcowiźnie? Z tym, bracia i siostry, zostawiam, żebyśmy się zastanowili i nie marnowali Wielkiego Postu przez złą postawę, przez to, że Jezus i nam by powiedział, co długo jestem z wami, a jeszcze mnie nie poznałeś? Obyśmy dali się spotkać Ojcu, a nie w swojej zatwardziałości. Pójdę, niech będzie, niech będę najemnikiem. Nie masz być najemnikiem, masz być dzieckiem. Że bracia i siostry, zastanówcie się, czy w Wielkim Poście, w tym Wielkim Poście przeżywacie go jako na pańszczyźnie, że trzeba, że muszę, że nie wolno, czy na ojcowiźnie. Chcę, bo Ojciec mnie ukochał.